Cześć, z tej strony jak zwykle Kret. Dzisiaj jest ze mną Kuba.
Dzień dobry.
Będziemy testować to, co się stało ostatnio modne. Prawie.
Prawie, bo to nie są te same.
Mianowicie fasolki wszystkich smaków Bertiego Botta. Jako że lista smaków jest z tyłu, nie będziemy na nią patrzeć, a będziemy iść, o proszę bardzo, z zamkniętymi oczami, żeby było więcej zabawy. Ty miałeś, Kuba, podobno jeść pierwszy. <laughs>
<laughs> Inaczej się umawialiśmy, ale niech ci będzie.
Mamy tutaj wodę do popicia, jakby nam się zrobiło bardzo niedobrze. Nie mamy żadnych naczyń, do których będziemy mogli pluć, także nie ma innej opcji, jak tylko zjeść ją do końca. Kuba.
Dobra, zamykam oczy.
Zamykaj. Gramy uczciwie, zamykamy oczy, żeby było więcej zabawy. Kuba losuje pierwszą fasolkę.
To jest ta.
To jest ta.
Już mogę otworzyć w sumie.
Możesz.
I tak nie wiem, jaki miała kolor. <laughs> Ale coś dobrego.
Dobre?
Dobre.
Jaki?
Nie poznaję smaku, ale coś dobrego.
Dobrego.
Mhm.
To ja już mogę ci powiedzieć, co to było.
Mhm.
To był prawdopodobnie cynamon.
Tak? Nie czuć.
Czujesz tam nutę cynamonu?
Może delikatnie, ale dobre.
Czy bardziej wiśni, bo one są podobne.
Chyba wiśnia jednak.
Bardziej wiśnia.
Mhm.
Wiśnia z cynamonem. <laughs> Dobrze.
Losuj.
Losuję kolejną. Znaczy pierwszą moją. My favorite.
Okej. Możesz otworzyć oczy.
Czyżby też wiśnia?
Dokładnie. <laughs> Zaczęło się nieźle.
Dwa razy wiśnia.
A więc losujemy dalej.
Mhm. Bez podglądywanek.
Wata cukrowa. Chyba.
Coś dobrego.
Smakuje dobrze. Albo ta guma balonowa.
Ale jest taki smak?
Nie wiem. Ale tak smakuje. <laughs> Co to było?
A, może to był Tutti Frutti. To był prawdopodobnie Tutti Frutti, czyli plus.
Uff.
Ding! Dobra. Ja sobie przepłuczę, żeby nie czuć wiśni.
Owo.
Powo.
Okej. I co?
Smakuje taką ziemią trochę. Jakimś warzywem.
Ciekawie.
Jak burak.
Co chcesz wiedzieć, co to jest?
Mhm.
Glut z nosa.
A więc tak smakują gluty z nosa. <laughs> Całkiem smaczne. Rzeczywiście. Nie.
Porównaj sobie, <laughs> tak na szybko.
Nie wiem, nigdy nie jadłem. Ale niech spłynie w otchłań piekielną.
Czy mogę losować dalej?
Losuj. Dobra.
Mówisz, dobra.
<laughs>
Coś mówisz, znowu dobrze trafiłem.
No. W smaku.
No, jakieś cukierki smakuje.
Tak.
Co to będzie?
To była wata cukrowa.
Ach, nieźle.
To na razie ja się na gluta naciąłem, który był całkiem smaczny w sumie. Dobra.
Twoja kolej, Paweł.
Moja kolej teraz. Losuję dalej. Dobrze, że jeszcze w konsystencji nie są takie jak prawdziwe.
Okej. Co nam powiesz o tym smaku?
Cytrynowy.
Dobrze.
Ding. No, w sumie dobre.
Lecimy.
Mhm. Mhm.
To znowu coś dobrego.
Mm.
Ale nie mam pojęcia, jaki smak. Znowu trochę jak wata cukrowa smakuje.
Bo to była wata cukrowa.
Jest!
Oszukujesz. No za dobry w to jesteś. Dobra.
Bo ja widzę przez powieki.
No fajnie. Teraz mi to mówi. Ta mi się spodobała.
Smacznego.
O! Coś niedobrego.
No, jak dla kogo?
Oj. O.
Jakieś pomysły? Rybom smakuje.
Rybą? Rybiana to była?
Nie, rybom smakuje.
<laughs> Czy to był robal?
Dokładnie.
O! Fuj, w pewnym momencie już mi podeszło do tyłu. Mhm.
O, coś niedobrego.
Nie mam pojęcia, co to.
<laughs> Ale smakuje, bo tak przeżywasz długo.
No, najgorsza nie jest.
<laughs> To była, mój drogi, parówczana.
O, twoja ulubiona.
A była tylko... Nie, jeszcze druga jest, dobra, widzę. Dobra, jadzimy dalej, przepuść se gardziołku.
Okej. Szczerze mówiąc, nie wiem, co to jest.
W smaku niedobre.
Możliwe, że to był znowu buger. Glut.
Mhm.
Bo coś zielonego na pewno.
Mhm.
Podobny do tamtego?
Trochę marchewką tak wali. Mm. Czemu ja trafiam na same dobre?
No, ja miałem parówkę.
No <laughs> zazdroszczę. Okej.
No.
Smaczne?
To dobra jest. Ja chyba mam szczęście do tego.
Mhm. To jest była, proszę ciebie, jagódka.
O, smaczna, smaczna.
Czujesz jagódkę? No.
Powiem ci, dobre te fasolki.
Good for you. <laughs> W smaku sam raz. Dobrze.
Okej. Jeszcze trochę będziemy mogli pamiętać, co było po prostu.
O, czekaj, to jest smaczne.
Powinno być.
To jest ta wata?
Dokładnie.
Smaczna, naprawdę dobra.
Smakuje jak cukier?
Mhm.
To dobrze.
Dobra. Twoja kolej, Jakubie.
Tak jest. Losujemy.
Losuj. Komora losująca jest pusta. Zwolnienie blokady. Okej.
To będzie dobre.
No nie wiem.
Ziemią zalatuje?
<laughs> Trochę.
Znowu robal? Czy co?
Nie.
To nie, mi zalatuje ziemią.
Świeżo skoszona trawa.
O!
Trawiasta żelka.
Jak się tak zastanowić, to faktycznie.
Fasolka. Tak? Czujesz trawę. <laughs>
Z korzonkami.
Dobrze.
Losuj.
Czas na mnie.
Czas nagli.
Czas nagli. Bierę tę.
Okej.
Niedobra.
Twój największy wróg.
Trochę miętą zalatuje. <laughs>
Jak myślisz?
Nie mam pojęcia.
Mydło.
Mydełko? O, w sumie.
Dokładnie.
Czuję tam jakiś daf.
Nie wiem, skąd ty wiesz, jak smakuje mydło.
<laughs> Muszę zapić mydełko.
Okej.
Leci mi piana. Oj. Mhm.
To już nie było coś dobrego.
Nie.
Nie wiem. Przypomina mi się smak parówki.
<laughs> Chyba ci się odbiło poprzednią.
<laughs> Bo nie wiem, co z może być.
Znowu trawka.
Znowu trawa. No proszę.
No, całe double masz, zamień się masz podwójne. Ale zostały jeszcze 4 pieprzne, 4 womiciane.
O, najlepsze na koniec.
Najlepsze na koniec. <laughs> O.
Może tym razem trafisz.
<laughs> Nie chcę, ale dobra. Mielu, mielu, miętu, miętu.
Okej.
Coś niedobrego.
Co dokładnie?
Znowu mięta jakaś.
Ciekawie.
<laughs>
<laughs> Ale chyba idziesz w złą stronę.
Czuję miętę.
A powinieneś pieprz.
Nawet trochę pali w zęby. Język. Jak?
No.
No. Czuć trochę.
<laughs> Nagle mięta zaleciała pieprzem.
Nawet piecze w język. Mhm.
Okej.
Bo tak podobne mają.
Skoro tak mówisz.
Mm.
Dobra, próbujemy.
Mm. Okej.
Czym trafił na wosk z uszu?
Nie.
Nie?
<laughs> A tak smakuje ci woskiem? Znajomy smak?
O. Ten pieprz też?
Mhm.
A, w język tak czuć, faktycznie.
Mięta taka, nie? Aha.
Po tym można poznać.
Mhm. Oj.
O, pali.
Mhm.
Okej. To było ciekawe doznanie.
Mhm.
Okej. Smacznego.
Fu.
Możesz kontynuować?
O! O, ale już znowu miałem moment, żeby się cofało. <laughs> Wymiocinki?
Nie.
Nie? Ale paskudne.
Jeszcze nie ten moment. To zdaje się było jajko.
Zgniłe?
Tak, innego nie ma.
O! O rany. O. Fuj. Naprawdę niedobra. Aż mi się płakać chce. Twoja kolej, Kubo.
Zostały najgorsze chwile.
Jeszcze jedna dobra jest, a reszta są niestety paskudne.
Skąd wiesz? Liczysz?
Liczę na to, że na nie nie trafię.
Chyba znowu pieprz.
Chyba tak. Trafiony, zatopiony.
No. Średnio dobre to jest.
No. Ja nie wiem, czy ja dam radę już drugie jajko zjeść, jak trafię, bo chyba się zrzykam. Nawet nie może mi ta fasolka przejść przez gardło, jak jest już rozgryziona. No normalnie nie mogę.
No może jeszcze trafisz na wymioty, nie będzie tak źle.
O, to wymiocinowych jeszcze nikt nie ruszył. Uff, nie chcę wymiocin. Wymiociny, prawda? <laughs>
Spróbuj. Aż takie dobre? Trafiłeś. <laughs> Bingo, mamy pierwsze trafienie.
Kwaśne takie, kwaskowate. Spróbuj. <laughs>
Dobra. Może mi się uda.
Mam nadzieję.
Już cały czas pieprz czuję. Trafiłem. <laughs>
Żygulki?
No fu.
<laughs> Smaczniutkie, co?
Mhm. Połknąłem od razu.
Uuu.
O Jezu, naprawdę obrzydliwe.
No. Zgniłe jajeczko jeszcze, mam nadzieję.
No to jeszcze dwie na ciebie czekają.
<laughs> Womiciane.
Okej.
Coś niedobrego, ale...
Wymiociny to nie są, więc uznajmy, że dobra.
Mhm.
Jadłem ją już wcześniej.
Chyba nie. A przynajmniej tego nie pamiętam.
Mhm. Robaczana?
Nie.
Mhm. Pieprz? Nie.
Nie.
U. Ziemią taką.
Dokładnie.
Ziemia?
Tak.
Całkiem kwaśne.
<laughs> A już wszystko będzie smaczne.
Mhm.
Miałeś dwie najgorsze pod rząd.
Pożygasz. Mhm. Jajeczko i wymiociny.
No, ta jest moja.
Tak jest.
<laughs> Boję się ugryźć.
<laughs> Gryź, gryź.
O Jezu.
Co tam trafiłeś?
<laughs> Wymiotki.
Będę żygał. <laughs> Niam, niam.
Jak się od razu połknie, to nie jest tak źle.
Mhm, ale musisz przegryźć najpierw.
No przegryźć trzeba, żeby dowiedzieć się, jaki ma smak.
<laughs> No. Ciekawe, czy nie będziemy żygać po tym. A, bo <clears throat> przed nagrywaniem zjedliśmy sobie kawał sążnej pizzy, żeby mieć czym żygać. <laughs> Więc... <clears throat> A myślę, że nie będziemy żygać, ale... Mi tam się co jakiś czas cofa.
Okej.
Znowu ziemia?
Tak.
Całkiem spoko.
Dobra. To lecimy dalej.
Ble. Mhm.
<laughs> Nie! Trzeci raz pod rząd.
Ding, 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 ding. Combo breaker.
O Jezu.
<laughs>
Jeszcze pewny siebie zacząłem ją gryźć. Mm.
Trzeci żyg. Oj, współczuję ci. Ja aż sam czuję ten smak jeszcze.
<laughs> Wspomnienie cudowne.
Paskowaty. <laughs> Jak widać, nasze kielonki się magicznie napełniły. Korzystamy z chwili przerwy. Mamy sprzęt, który nagrywa tylko 4,5 minuty, także musimy sobie co jakiś czas robić przerwy, przycinać, ale dla widowiska myślę, że to nie jest przeszkodą.
Tego nie widać.
Moja kolej.
Miejmy nadzieję, że trafisz na jajko.
Nie, ty musisz jeszcze go zasmakować, jeszcze go nie czułeś.
To może będę miał szansę.
Smaczne.
Okej. Nie powinno być.
Nie powinno być? Ty wiesz, że dobre?
Wata cukrowa tam cały czas czeka. Jajko to też nie jest, chociaż przez chwilę tak myślałem.
Co zostało?
To tak smakuje wosk z uszu?
Podobno. Nie wiemy, skąd to wiedzą. Ale mówi, że smaczne.
Muszę częściej próbować. No, smaczne.
Okej.
Słodkie, wiesz, naprawdę. <laughs>
Proszę, watę cukrową. Pieprz.
Nope.
Nie?
Mm-mm.
Ziemia?
Mhm. <laughs>
O, teraz zaleciało ziemią.
Ziemka.
Ale przez chwilę poczułem, jakbym miał między zębami piach.
<laughs> Zgrzytało ci tam?
<laughs>
Dopiero jak ci się uzmysłowisz sobie, co to jest, to rzeczywiście zaczynasz to czuć, nie?
No, tak jest.
Przypominasz sobie.
Przypominasz sobie, jak smakuje ziemia.
Pamiętam tą ziemię. Czego, bo mi coś między zębami zostało.
Może jeszcze resztki jajka.
<laughs> Skorupki jeszcze. <clears throat> Moja kolej.
Zbliżamy się do końca.
Tak, zostało nam raptem kilka.
Masz 25% szans na dobrą.
O!
Na 20 szans tylko. Procent.
Czyli to nie jest dobra.
Smak dzieciństwa.
Ojej.
<laughs> Miła odmiana.
Ziemia? <laughs>
<laughs> Nie tym razem.
Watka cukrowa. Niechaj się ponapawam.
Dokładnie.
Ostatnią dobrą fasolką.
Nie ma, popija i lecimy dalej.
Szkoda.
O, boję się tego. Taka.
Mhm.
Fu, jajo.
<laughs>
O fu.
Łykaj. Czujesz jajo?
No.
Też druga chyba paskudna po tej womitowej.
O Jezu, naprawdę. Okropno. Nie ma <laughs> podobny smak.
<laughs> Czujesz, jakbyś żygał zgniłym jajem teraz? <laughs>
No to jest takie połączenie ewidentnie.
Mhm.
No dobra, najgorszy już ci wyciągnąłem.
Dziękuję. Zostały 3 sztuki. Szachermacher. Trollololo.
Nie trafiłeś najgorzej, to ci powiem. Chyba. Przynajmniej.
Robaczana.
I tak. Może trafiłeś w sumie.
Mhm.
<laughs> Jak smakuje robak?
Jak smakuje robak? Trudno powiedzieć.
Jak robak.
Czujesz taką ziemkę trochę też. Ale z dodatkiem jakimś. <laughs> Z wkładką.
Dobra, to lecimy ostatnie dwie.
Mhm.
Może razem, co? <laughs>
<laughs>
Ja mam już tą. <laughs> Kiełbasa?
Mhm.
A ta niedobra, wcześniej miałem też była lepsza.
<laughs> To lepiej przysmażone. A ja wziąłem pieprz, bo mnie pali.
<laughs>
Mhm. Ojej.
Niedobra ta kiełbasa. Naprawdę. To już koniec żelków.
Koniec. Jak wrażenia?
Smaczne na pewno. <laughs> Dobry początek.
Ojej. Bo cofnęło mi się troszkę. Dobry początek był, tak. Wszystkie dobre zjedliśmy na początku.
<laughs> Żałuję, że nie trafiłem na robaka.
Ja aż dwa. Ja ci też trochę zazdroszczę tych żygów, bo wszak ja zjadłem tylko jedno żygo, a ty trzy.
Naprawdę dobre.
<laughs> Naprawdę smaczny, naprawdę dobry interes to był. Takie oto były to fasolki Harry'ego Pottera, Bertiego Botta. <clears throat> Być może w przyszłości trochę więcej jeszcze takich filmików nagramy z Kubą.
Spróbujemy zdobyć te drugie.
Tak, bo są jeszcze drugiej firmy też fasolki. Ty wiesz o nich.
Tej samej firmy.
Tej samej firmy nawet fasolki.
Jelly Belly Beans Bozlet.
Tak.
Czy jakoś tak.
One mają też troszkę inne smaki, więc też sobie spróbujemy. W Polsce chyba nie można tego kupić, z tego co...
Jest to trudno dostępne w Polsce.
Trudno dostępne, ale od czego mamy internety, ściągniemy co trzeba. Także oczekujcie może większej ilości filmików, bo ostatnio był zastój trochę na kanale. Z Kubą jest wesoło, więc będziemy nagrywać razem z Kubą. <laughs> Będzie...
Kolejne stypy.
<laughs> Tak, także wasze zdrowie, żegna się Kret, Kuba, Kuba, Kuba.
Kuba. Kret.
Dzięki i do zobaczenia. Kuba.
Kuba.
Kłepa.
Kuba.
Ty będziesz też coś mówił? <laughs> Ja pukam, ty mówisz.
A co ja mówić?
No, czy w ogóle będziesz się odzywał?
A się głośno śmiejemy.
Będziesz się odzywał?
Jak będę zapytany, to się odezwę.
Dobrze. Będziesz się ze mnie śmiał. <laughs>
No.